Impela Wrocław. Łzy już troszeczkę obeschły, ale myślę, że długo, długo będziecie rozpamiętywać ten sezon. Druga drużyna w sezonie zasadniczym, 16 spotkań bez porażki. Ktoś wpadł na pomysł wymyślenia takiego, a nie innego regulaminu zakończenia rozgrywek. Chyba nie do końca się z tym zgadzacie.
Nie mamy co się zgadzać, no mogłyśmy zagrać lepsze spotkania i możemy mieć żal tylko do siebie. To jest na pewno gorzka piłka do przełknięcia. No niemniej jednak nam przyjdzie się z nią uporać. Cóż mogę powiedzieć? Gratuluję Rzeszowowi, bo one wygrały dzisiaj spotkanie w fantastycznym stylu.
Były takie momenty w całym sezonie, kiedy wam nie szło, a jednak ten piąty set, ta decydująca piłka, podbita i ta liczba wygranych coraz bardziej rosła, aż do niebotycznych rozmiarów. W tym najważniejszym fragmencie zabrakło może naprawdę szczęścia, bo z pewnością nie umiejętności. Ale kto kiedyś powiedział, że sport musi być sprawiedliwy? Raczej chyba nie.
No to prawda, no na pewno czegoś nam tutaj zabrakło w końcówce tego sezonu. Te końcówki setów nam nie wychodziły ewidentnie. Możemy mieć żal tylko do siebie. No, myślę, że każda z nas obudzi się jutro rano, będzie się zastanawiała, co mogła zrobić lepiej. Aczkolwiek myślę, że wszystkie dałyśmy z siebie całe serce, wszystkie umiejętności. Przez cały ten sezon pokazywałyśmy, że potrafimy grać. Chciałabym, żeby tak zostanie sezon.
Kibice wspierali was w każdym meczu. Wszyscy podkreślali tę rodzinną niemal atmosferę. Byłem wielokrotnie na treningach, widziałem, obchodzicie razem imieniny, urodziny. Wszystko zagrało, zabrakło moim zdaniem jednak mimo wszystko w tych decydujących fragmentach szczęścia. Może decyzji sędziów w jedną bądź w drugą stronę. Zapomnijmy o tym. Ta drużyna zasługuje na coś więcej. Trzeba zrobić reset, zrobić wszystko. Macie fantastyczną młodzież na kadrze, które depczą wam po piętach. Ta siatkówka we Wrocławiu nie o tym przekonana.
No miejmy nadzieję, że tak będzie. Na pewno przed sezonem nikt na nas nie stawiał, jesteśmy w czwórce i chcemy się trzeba cieszyć. A życzę powodzenia koleżankom w kolejnym sezonie, bo jeszcze nie wiemy, jak tutaj ten skład będzie wyglądał, dlatego no, mamy nadzieję, że w przyszłym sezonie to będzie wszystko lepiej wyglądać niż teraz.
Jak się sezon zaczynał, miałeś perturbacje związane ze zdrowiem, później seria wspaniałych spotkań, MVP poszczególnych meczów. W formie, powiedziałbym, fizycznej jest chyba bardzo dobry. Psychiczna przyjdzie po tygodniu, kiedy już zapomni się o tych emocjach. Jeszcze myślę, że zobaczymy Joannę Kaczor na parkietach najlepszej ligi siatkarskiej w Polsce.
No ja myślę, że obie z Kasią Konieczną tutaj uzupełniałyśmy się w tym sezonie. No ja z powodu barku nie rozpoczęłam tego sezonu, potem miałam faktycznie dobry moment. Na koniec Kasia miała fantastyczną formę. Myślę, że tutaj nie jedna atakująca mogłaby jej pozazdrościć takiej skuteczności. Myślę, że w ogóle wszystkie grałyśmy przez cały sezon. Każda z nas miała jakieś tam dobre momenty i myślę, że tutaj pokazuje to podział tych statuetek, które mniej więcej się rozkładają jakoś tam po połowie dla każdego.
No trzeba się cieszyć z tego, co było piękne w tym sezonie, a tych zwycięstw takich, myślę, że udanych i wydartych w ostatnich punktach było wiele.
A poza tym wygrać tak pewnie, być może z przyszłym, wszystko na to wskazuje, obecnym jeszcze i tym nowym mistrzem Polski z Polic, no to tej satysfakcji wam nikt nie zabierze. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Asia, wszystkiego.